Międzynarodowe Targi Łódzkie. Zapraszają.
Już za miesiąc spotkamy się w Łodzi na 15. jubileuszowych targach sprzętu fotograficznego, filmowego i wideo, Film Wideo Foto. Spotkamy się w zupełnie nowym obiekcie, Centrum Konferencyjno-Wystawienniczym. Centrum zupełnie nowe, bardzo nowoczesne, przestronne, 5800 metrów powierzchni wystawienniczej, 4 sale konferencyjne na 100 osób, aula na 450 osób, wszystkie wyposażone świetnie multimedialnie. W tych okolicznościach spotkamy się na targach fotograficznych, które są wszystkim doskonale znane, targi jubileuszowe. Na targach Film Wideo Foto spotka się blisko 150 wystawców z Polski i z zagranicy. Największe firmy, najlepsze marki, sprzęt fotograficzny, filmowy, wideo, jak sama nazwa mówi. Cała oferta szeroka będzie możliwa do zobaczenia w Łodzi. Targi Film Wideo Foto to oczywiście nie tylko oferta wystawców, ale także bardzo bogaty program imprez towarzyszących. Targom jak zwykle będą towarzyszyły liczne warsztaty. Warsztaty organizowane przez portale, przez media, przez instytucje, przez wystawców oczywiście również. W tym roku zapraszamy na warsztaty organizowane przez portal cyfrografia.pl, zapraszamy na warsztaty filmowe organizowane przez portal filmowiec.pl, zapraszamy na prezentacje organizowane przez magazyn Digital Photo Video, zapraszamy na prezentacje sprzętowe organizowane przez wystawców. Hitem targów będzie z pewnością spotkanie z panem Tomaszem Lazarem, który dosłownie kilka tygodni temu otrzymał drugą nagrodę w konkursie World Press Photo. I na targach będzie można się z nim spotkać, będzie można posłuchać o jego warsztacie, będzie można mu zadać pytania oczywiście również. Doskonałym uzupełnieniem targów będą jak zwykle wystawy fotograficzne. W tym roku zapraszamy na wystawę młodych polskich fotografików. Chciałabym Państwa zaprosić już za miesiąc do Centrum Konferencyjno-Wystawienniczego MTŁ przy Alei Politechniki 2 w centrum Łodzi. Nowoczesna przestrzeń, jedna hala, wszystko na miejscu. Także zapraszamy, proszę przyjeżdżać na targi fotograficzne, filmowe i wideo do Łodzi.
Jest to naprawdę najnowocześniejsza hala w Polsce, która została teraz oddana. Bardzo ekologiczna. Pompy ciepła, które ogrzewają, to jest 96 otworów na głębokość 110 metrów, które tutaj na parkingu są schowane, więc tak naprawdę sami siebie ogrzewamy. Oprócz tego solary, w toalecie korzysta się z wód opadowych, mimo ogromnej powierzchni 13 tysięcy metrów kwadratowych, bo tyle liczy cały obiekt. Mamy teraz nowe warunki i będziemy się starali, żeby te targi naprawdę stały się wielkimi targami. Jest to początek inwestycji w Łodzi, ponieważ cały ten teren, na którym tutaj się znajdujemy, jest zaprojektowany i ta hala to jest dopiero pierwszy etap. Będą następne etapy i to już w najbliższym czasie.
Więc myślę, że naprawdę Łódź stanie się znaczącym ośrodkiem targowym. Rozmawiając z prezesem Polskiej Izby Przemysłu Targowego, który był też na otwarciu, stwierdził, że Łódź wraca do pierwszej ligi. I to jest prawda. Już są pewne projekty międzynarodowe, które będą realizowane i w tym roku, i w latach następnych.
Międzynarodowe Targi Łódzkie. Zapraszają.